Witajcie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Penumbra. Przebudzenie. Znajdujemy się w tym składziku. Dlaczego nie mam? Dobra. W tym składziku uciekliśmy w poprzednim odcinku przed tym robalem, nazwijmy to roboczo. Robalem. Poczekajcie chwilkę. No, musiałem jeszcze podpiąć do zasilania laptopa. Do teraz, do teraz zastanawiam się, jak udało mi się przed nim uciec. Mamy tu jakiś zapisek. Magnez, wapń, bar, chlor, fosfor, sód. Zapisałem notkę, tak na wszelki wypadek. Powinienem zebrać sześć różnych substancji chemicznych. Tak się domyślam, właśnie się to stało na, przy końcu poprzedniego odcinka. Dobrze, ale jeszcze taka myśl mi się pojawiła w głowie, że przecież nie byliśmy chyba w jednym pomieszczeniu. Mówię tutaj o sektorze C, który... O kurwa. Trochę nie chcę tutaj wychodzić, jak mam być szczery. Aha, to są te drzwi, które były zamknięte od tamtej strony, no tak. Ja mówię tutaj, słuchajcie, o. Może znajdziemy zaraz mapę i się wszystko wyjaśni. Mówię o... Mówię o... Stań z kolan. Teraz to już nie wiem, o czym mówię. Incinerator. Nie wiem, co to jest. Inicjator, kurwa? Nie mam pojęcia. Ale właśnie tam chyba będziemy musieli jeszcze się, słuchajcie, udać. I tak też zróbmy. Słuchajcie, dobiegła mnie przed kilkoma minutami świetna wiadomość. Świetna wiadomość, która rzuca nieco inne światło na to, co miało miejsce przed kilkoma dniami. Ja... Oj, oj, oj. Powiem tylko tyle. Koniec jest początkiem. Nowym początkiem. Po każdej burzy przychodzi słońce. Jak napisał to jeden z, z widzów. Pod przedostatnim chyba filmem.
Zduma. A może i przy... pod ostatnim. Czekajcie, ja w ogóle nigdy nie obsługiwałem tej latarki, ja wiem, że mam tutaj mnóstwo baterii do niej. A przynajmniej tak powinno być, ale nie widzę ich. Nie widzę tutaj tych baterii. Będę skazany. Albo jestem ślepy, albo naprawdę ich tutaj nie ma. A to cicheca. Przecież zbierałem te baterie. Jak się tylko przede mną pojawiły. No nic. Skoro nie latarka. Gdzie ja jestem? Skoro nie latarka, to chyba tutaj mam, musimy się dostać. Jak najbardziej. Zablokowana. Mała luka daje możliwość wyważenia za pomocą właściwego narzędzia. Jaka mała luka znowu? To zaczynamy odcineczek od kombinowania. Dobra, co my mamy w ogóle za narzędzia? Dynamit? Bez przesady. Śrubokręt. Sprawdźmy. Muszę zacząć myśleć rozsądnie. Ktoś mnie chłopie podsumował. Co, miotłą mam to zrobić? Wątpię. Ale o jakiej małej luce my mówimy w ogóle? Słuchajcie. I czym ja to mogę wyważyć? Czy pominąłem jakiś aspekt? Bardzo możliwe. Notes. No to cęgi do metalu również użyliśmy już swego czasu. Słuchajcie, ja zerknę, może mam jakąś... Drzwi, drzwi do instalacji są zablokowane. Z odpowiednim narzędziem będę w stanie je otworzyć. Teraz mi się przypomina, że przecież łom posiadał łom kolega pana Freemana. I ten łom powinien być tam, gdzie jest to jeziorko, czyż nie? Teraz właśnie tak wpadłem na, na pomysł, przecież mowa była, że on chciał tym łomem pozbawić życia pana Freemana. A ja się tak za bardzo to nie, nie zgłębiałem w tamtej lokacji. Może znajdziemy łom. No bo jak wyważać drzwi, no to czym? Czym innym aniżeli łomem, prawda? Zaraz zobaczymy.
Dokładniej przejrzę sobie tę lokację. Mamy tutaj te dwie beczki, które no, mamy, już nie mamy, bo je rozwaliłem, ale no jest jeszcze ten plecak, choć ten plecak jest pusty, słuchajcie. No tutaj się na pewno nie dostanę, bo wiem, jak to się kończy. Myślałem, że ten łom mimo wszystko gdzieś... A, może w tej szopie, co? Co wy na to? Bo nic na to nie wskazuje. No to jestem teraz, powiem wam szczerze, w niemałej kropce. Tam coś leży, ale tam jest, tam, w oddali. Ale to jest chyba tylko, tylko deska. A proszę bardzo, a jakby... A, niestety nie. Niestety, słuchajcie, nie. Słuchajcie, wracam. Wracam do tego jeziora. Po drodze jeszcze znalazłem. Znalazłem yy, jeszcze kolejną substancję chemiczną. Ale mi się wydaje, że rozwiązanie będzie właśnie w tym łomie. On bez powodu o tym łomie by nie, nie wspominał w tym swoim testamencie, a poza tym, no czym innym miałbym wyważyć te drzwi. Tylko muszę znaleźć ciało tego, tego gościa, który jest po drugiej stronie jeziora. Z tego, co mogliśmy odczytać. Ja zapiszę grę. Ja zapiszę, słuchajcie, grę, no ale tak nie przejdziemy. Gdyby tu były jakieś, słuchajcie, skrzynki na przykład. Ciekawe, czy jestem w stanie przejść po tej tafli. Nie chcę ryzykować. Po tej krze.
Ale chyba nie mamy, słuchajcie, innego wyjścia. O, proszę bardzo. No dobra. Tylko w którym kierunku mam się teraz, hopsa, udać? Rybki zastygły w bezruchu. Nic mnie, słuchajcie, nie zdziwi. Za mała, za mała kra. Za mała kra. A więc w ten sposób się tam nie dostaniemy. Ale już jest postęp, bo, bo wiemy, że jest taka możliwość, prawda? Spróbuję, słuchajcie, tędy, no. Jako inne wyjście. Kurwa. Fizyka jest bardziej zaawansowana niż mi się wydawało. Ja przypominam, cały czas chcę się dostać na drugi brzeg. Na drugi brzeg jeziora. Jeziora o osobliwej nazwie. Hopsa. Okej. Możesz sobie nie mieć zamiaru, ale ja... Ja taki zamar- zamiar mam. Przede wszystkim mam zamiar... Kurwa. Mam zamiar dotrzeć do... Będę trzymał się krawędzi po prostu i może jakoś to pójdzie. Mam zamiar dotrzeć na drugi brzeg. I coś tam chyba wystaje, co? Czy to jest ta rączka? Z łomem? Czyżby? Hops, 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 hops. Powoli. No oczywiście, że tak. A więc nie ciało, tylko rączka. No tu już się za mną, pode mną nic raczej nie zarwie. Ta rękawica jest nowoczesna. Mam nadzieję, że nie ma do niej przymocowanego ciała. Jezu, jaka droga do przebycia. Dobrze, ale chciałbym ją teraz wziąć. No i mamy łom, widzicie. A więc nie jestem aż tak głupi, na jakiego brzmię. Ale poczekajcie, słuchajcie. Zerknę jeszcze może coś ciekawego się tutaj znajduje. Jakieś środki przeciwbólowe, które miał ze sobą. Ale chyba nie miał. No i co, jak mam teraz? Jak mam teraz to pozyskać?
Nożycami je odetnę. Chryste, co ja sobie wyobrażam? No nic, wyobraziłem sobie, że odcinasz te palce i wyjmujesz ten łom. Odetniemy je piłką. No nie wiem, to też chyba głupi pomysł. O proszę bardzo. Dobra, słuchajcie, mamy łom. Mamy łom, więc teraz prosta droga do tego, by udać się do tego pomieszczenia. Brawo, Jasiu. Weź łom i z zachowaniem szczególnej ostrożności postaraj się. Chyba że jednym sprawnym ruchem uda mi się przeskoczyć jak najbardziej. Tylko tutaj już nie będzie tak łatwo, coś mi się wydaje. Chyba że skorzystamy z tych desek, ale co nam po deskach? Wpadnę razem z nią do wody i tyle. Dobra. Ta kra jest dosyć duża. I jesteśmy, słuchajcie. Ja oczywiście jeszcze zapiszę grę. Zapiszę grę i powędrujmy sobie dalej. Nie wiem, jak te baterie się zmienia. Nie wiem, dlaczego one jakby przepadły, no chyba że zużywane są na bieżąco, prawda? Nie mogę ich magazynować. Tylko po prostu ile ich mam, tyle zużywam. Nie da się ich po prostu wymienić, prawda? Dobra, my się będziemy musieli skierować właśnie do, do tamtego pomieszczenia, którego nie potrafię nazwać. Czy biegnę w dobrym kierunku? Chyba nie. Dobra. A wracając do tego, o czym mówiłem jeszcze wcześniej. Obczajcie sobie grę. Grę nazwaną Saint Sulphur. Święta Siarka, może tak. Mówię to dlatego, żeby odnośnie tego, co mówiłem przedtem, że Koniec jest częs- często początkiem czegoś nowego, prawda? Pozdro dla kumatych i tak dalej. Dobrze zatem, stoimy u bram tego pomieszczenia, a gdzie jest mój łom? Łom mamy tutaj. Mam nadzieję, że to zadziała jak najbardziej. I co teraz spotka mnie za tymi drzwiami?
Where are you, my shiny knight? Have you really made it this far? I wait and wait, and yet the pot never boils. I remain trapped in my den of iniquity. Perhaps the gods have toyed with me once more, sentenced me to yet more years in this place of eternal nightlight. But now, maybe my ill advice has ended you. Have you rung death's doorbell? Please don't leave poor Red all alone once more, like all the others.
No więc co, nie byłem... Nie jestem tutaj pierwszy? Minęło wiele czasu, odkąd to przejście się zawaliło, ale Red albo ktoś inny umieścił drewniane deski pomiędzy szczelinami. Jakimi znowu szczelinami? Aha, mówisz o tym. Zaraz to zbadamy, ale najpierw chciałbym... To musi być klatka, w której Red był uwięziony. Muszę znaleźć sposób, aby ją szybko zniszczyć. Może znajdę jakieś porady w mojej książce materiałów wybuchowych. Aha, czyli będziemy musieli zabawić się w znawcę materiałów wybuchowych, tak? Z pomocą pewnie przyjdą substancje chemiczne, które nazbierałem. Ale coś pcha mnie do przodu. Pcha mnie właśnie tutaj. Czy to głupota? Z pewnością. Pamiętajmy tylko o tym, że zapis mamy w... O proszę, drzwi, które pewnie okażą się być zamkniętymi. Otóż nie. Zapis to my mamy tutaj i bardzo dobrze. Ach, ten pokój powinien posłużyć mi jako mikser eliksirów z księgą materiałów wybuchowych za instrukcję. A więc dobrze, poszliśmy w dobrym kierunku. Zapiszmy sobie grę. Gdybym już nigdy więcej nie zobaczył tych rzeczy. Nie wiem, nie lubię ich, ale zarazem wiem, że zostawiam w nim cząstkę siebie. Za każdym razem, gdy do nich podchodzę, nie mogę tego tak po prostu zostawić.
Narzędzia do tłuczenia szkła. Mi to wygląda na fiolki, ale co ja tam wiem. Mamy butlę. Izolowana rura prowadząca do pieca. Pewnie gaz. Aha, no tak, jest ten przewód. Zlew jest zapchany jakimś połączeniem chemicznego osadu. A więc z pewnością Red również bawił się w małego chemika. Może mogę użyć tego palnika, wyprodukować prowizoryczną chemiczną bombę, jeśli będę mieć odpowiednie substancje chemiczne. Mam tylko nadzieję, że... Czyżby to był ląd? Co tu? A ja... Oczywiście, że tak. Z którym mieliśmy już do czynienia wcześniej. No dobrze. Czyli w tym odcinku zabawimy się w chemika, moi drodzy. Mamy środki przeciwbólowe, a to może zwiastować tylko to, tylko jedno. Puste półki. A mianowicie, że możemy podczas produkcji naszej odkręciliśmy gaz, ale nie wiem, czy to aby był dobry pomysł. Mam zapalniczkę? Mam. Możemy odnieść jakieś obrażenia, jak się domyślam. Ustawmy ten szklany pojemnik do mieszania substancji chemicznych. Tutaj. Mam nadzieję, że nie wybuchnie, kiedy jest pusty. I co? Musimy zajrzeć do naszych notatek. Notes chemika. Magnez, wapń, bar, chlor, fosfor, sód. Nic mi to, słuchajcie, nie mówi. Pamiętaj, źle dozowana dopamina często zamazuje wszystko. Na pojemnikach z naszymi substancjami, a powinno ich być ich sześć, tak właśnie jest, mamy literki od A do F. Jeśli numery odpowiadają literom, to jak rozumiem, chociaż no skąd mam tego, nie wiem, spróbuję dodać je w tejże kolejności. A, B i gówno. No nieźle. To będzie, coś czuję, długa zabawa.
Myślę, że to jest to. Tak długo jak będę ostrożny podczas poruszania się. Coś tam, coś tam, coś tam. Udało mi się, słuchajcie. Udało mi się skonstruować ten, tę bombę. Musiałem użyć do tego, tego. Gra przynajmniej tak sugeruje. Ym, zapisu o materiałach wybuchowych, z których z jakiegoś względu nie miałem w swoich notatkach. Nie wiem dlaczego, czy może pominąłem to, przechodząc ponownie. Mniejsza o to, słuchajcie. O co ci chodzi? Jak mamy... Aha, okej. To pewnie najpierw muszę ją przetransportować. Tąże substancję, ale ja sobie najpierw zapiszę grę. Pod ten gruz, a dopiero potem użyć lądu. Tak też zrobimy, ale najpierw może, a jednak nie. Myślałem, że zachowamy nieco ostrożności i... O kurwa. A co jeśli wychlapię? A więc tak, dla zainteresowanych. D i F bodajże to jest odpowiednia kolejność substancji chemicznej, substancji chemicznych, które tworzą bombę. Nie miałem właśnie tego zapisu o materiałach wybuchowych, których mogliśmy... No i dziękuję. Które mogliśmy pozyskać na początku gry, kiedy weszliśmy. O Jezu, słodki chłopie. Kiedy weszliśmy do podziemi i po raz pierwszy zetknęliśmy się z pieskami na przykład. Może, że... Może właśnie pominąłem to, idąc na pałę, bo nie ukrywam, nieco mi się spieszyło po tym, jak straciłem wszystkie zapisy na wskutek przymusowego, przymusowej reinstalacji gry. Kurwa mać!
Okej, udało mi się. Nie wolno z tym skakać na zbyt duże odległości. Ta substancja zachowuje, zachowuje się jak nitrogliceryna. No i co? Spróbujmy jeszcze na koniec pozbyć się tych gruzów i może w końcu dostać się do naszego przyjaciela. Jak rozumiem, mam użyć lądu. A jak ląd, to i zapalniczka, prawda? I w te pady w nogi. Zastanawia mnie to śmigło. Czy ono ma za zadanie wyciągać powietrze na zewnątrz? Nie wiem. Nie znam się na tym. Na budowie kopalń. Ale wiem jedno. Wiem jedno. Koniec tego odcinka właśnie nadszedł. A za pooglądanie go serdecznie Wam dziękuję. Sprawdźcie grę Święta Siarka. No i co? I to by było na tyle. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że przyjdzie nam spotkać się z Redem. Dobrze, moi drodzy, za pooglądanie, te, za pooglądanie tego odcinka Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.